Jacek zaczął globalnie, ja zejdę do pojedynczego stolika. Przy czym od razu małe sprostowanie. Każdy stolik może sprzedawać więcej, ale przyznam szczerze, na to hasło nasuwa od razu, w jaki sposób zwiększyć koszyk zakupowy przy stoliku. Czyli co spowoduje, że ten klient zostawi więcej u nas pieniędzy. Ja przyznam szczerze, to hasło jest trochę przewrotne, ponieważ ja chcę Wam pokazać, w jaki sposób można spowodować, że goście w Waszym lokalu spowodują, że będziecie mieli więcej gości. Wpłyną na to, że będziecie mieli lepsze zasięgi, a nie tylko i wyłącznie jak zwiększyć sprzedaż przy konkretnym stoliku. Oczywiście to też, ale przy okazji. Zaprezentuję również nowe, pionierskie rozwiązanie Linkho, które wprowadzamy w chwili obecnej na rynku, który właśnie to rozwiązanie realizuje ten cel. Jeszcze w kilku słowach o sobie. Ja reprezentuję firmę Siódmy Punkt. To nie jest typowy software house. My zajmujemy się opracowaniem strategii marketingowych, czyli tak naprawdę przygotowujemy cały plan, w jaki sposób skutecznie sprowadzić klienta do lokalu. Jakimi narzędziami, jakimi działaniami, jak sprzedażowy powinien być zbudowany, żeby tego klienta na miejsce sprowadzić. I tutaj, realizując strategie marketingowe, zauważyliśmy jeden podstawowy problem, a mianowicie niewykorzystywany jest ten element, kiedy gość jest już w lokalu. On ma potężny potencjał i naprawdę można wiele zrobić, zwłaszcza że mówimy tutaj o trzech rzeczach, które mają miejsce. Po pierwsze, osoba już nam zaufała, czyli trafiła do tego lokalu. Oczywiście, jeżeli będzie dobrze obsłużona, będzie miała dobre doświadczenie, jeżeli chodzi o to, w jaki sposób zostanie potraktowana w tym lokalu, to jest ważne. Ale ona już nam zaufała. Druga rzecz, ma czas, bo albo czeka na zamówienie, albo w trakcie zamówienia również korzysta z telefonu lub jest po zamówieniu i też przebywa w lokalu. I trzecia rzecz, zazwyczaj każdy ma ze sobą smartfona. I tutaj Jacek mówi o cyfryzacji. Faktycznie, to jest przyszłość i możliwość, którą możemy wykorzystać. Teraz w jaki sposób e, można to wykorzystać? Od, zacznę od takich najbardziej, najmniej oczywistych. A mianowicie, nie wiem, czy zauważyliście, ale wszystko teraz idzie na sztuczną inteligencję. E, Google Ads, Meta Ads tak naprawdę dążą do tego, żeby wyciąć agencje reklamowe. Teraz tak naprawdę będzie potrzebny jeden element, sygnał. Czyli my musimy tym systemom dać informację, kto jest naszym klientem. No ale pytanie, czy klientem jest ten, kto wchodzi na naszą stronę internetową, czy na profil na Facebooku? No niekoniecznie. To, że wszedł, to nie znaczy, że trafił do naszego lokalu. Klientem jest ten, kto jest w lokalu.
I oczywiście najprostsza rzecz typu zbieranie bazy mailingowych jest jedną z opcji, ale nie tylko. Te systemy dają możliwość badania doświadczenia ludzi, którzy u Was są. Tylko oczywiście musi to być odpowiednio skonfigurowane i wprowadzone, tak jak chociażby w ramach systemu Linkhome. Druga rzecz to oczywiście poprawa widoczności online. Dla nas oczywiste jest, że my musimy podnosić opinię. Te cztery pięć wyżej powinno być, wtedy jesteśmy konkurencyjni na rynku. Ale tak naprawdę opinie pozycjonują nasz lokal, więc musimy na to skutecznie wpływać. To nie możemy zostawić przypadkowi. Identyczna sytuacja, jeżeli chodzi o zwiększenie widoczności w social media. To też jest najlepszy moment, gdzie jesteśmy w stanie wpłynąć na klienta, aby on faktycznie skorzystał z tych opcji, czyli wszedł na nasz profil, w pewien sposób wszedł w nasze zasięgi organiczne. Kolejna rzecz to cross-marketing. Płacimy za media zewnętrzne, natomiast w lokalu się nie wykorzystuje tego potencjału, który jest. Ci klienci, którzy są w lokalu, oni również mogą być poinformowani o naszych usługach, o naszych dodatkowych opcjach, które mamy dla nich do zaoferowania. No i oczywiście zwiększenie sprzedaży przy stoliku, począwszy od upsella, ofert promocyjnych, poprzez chociażby nawet inny sposób podania tego, co mamy do zaoferowania. Zdecydowanie lepiej działają na przykład menu w formie zdjęciowej i nie jeden klient domawia do stolika w momencie, jeżeli ma tak to przedstawione. Tak samo zwiększenie wartości klienta w długim okresie. Mówimy tutaj chociażby o programach lojalnościowych. Nam nie zależy na tym, żeby klient raz przyszedł, ale żeby on systematycznie wracał do naszego lokalu. I po to chociażby są takie programy lojalnościowe. To wszystko możemy wdrożyć w naszym lokalu, a nawet powinniśmy wdrożyć. I oczywiście spora część narzędzi już pewne rzeczy ma, chociażby P O S, systemy C R M, tak? Mamy też masę drobnych aktywności, które już realizujemy. No bo każdy lokal praktycznie ma swój profil firmowy w Google, czyli może pozyskiwać opinie, chociażby drukując Q R kod. Uruchamia pro-, okresowe promocje w formie druków i tak dalej, czy też programy lojalnościowe. Ale popatrzcie się, jak to wszystko jest rozproszone. Do klienta nie trafia informacja w skumulowanej formie, tylko po prostu to są jakieś pojedyncze aktywności, do których on musi dotrzeć w tym lokalu, żeby w ogóle podjąć jakąkolwiek decyzję, czy z czegoś chce skorzystać. No i tutaj właśnie wchodzi nasz system Linkhome. Jest to system, który służy połączeniu tego wszystkiego. Czyli tak naprawdę aktywności, które już mamy w firmie lub które chcemy uruchomić, możemy to zrealizować w ramach systemu Linkhome. System ten opiera się o dwa filary. Pierwszy filar to jest filar, który ma na celu określić jasne doświadczenie dla klienta.
Tutaj jest wprowadzenie tego klienta do systemu. I zamiast mieć wszystko rozproszone, czyli co innego mamy w przypadku programu lojalnościowego, co innego mamy w przypadku promocji, to to wszystko jesteśmy w stanie wrzucić do jednego systemu. Takim e, sztandarowym elementem tego programu to jest ten nasz kostek, który faktycznie ma tylko jeden, wyłącznie jeden cel. Zachęcić użytkownika do skorzystania z najprostszych znanych mu form, czyli albo Q R kodu, albo N F C. A po zeskanowaniu wchodzi właśnie do tego systemu z odpowiednimi instrukcjami. Ten kostek jest tak zbudowany, że on jest skonfigurowalny, czyli istnieje możliwość wymiany elementów na tym kostku. No, nie wiem, czy sobie poradzę akurat. Niestety nie mam takich pazurków, żeby łatwo było. Nawet na elementy trzy D, jak również w pewnych miejscach może być to zamieszczone tam, gdzie jest większa aktywność, gdzie jest większy ruch, może być zamieszczone chociażby na takim stojaku, który powoduje nie dość, że jest lepiej widoczny, to po drugie jest trudniejszy, że tak powiem, do zniknięcia. I to są, to jest oczywiście jeden z elementów. My każdy lokal traktujemy indywidualnie, bo dla nas jest ważny ten pierwszy cel, czyli wprowadzenie do systemu. A form tego wprowadzenia jest wiele. I dopiero wtedy użytkownik otrzymuje to, co my chcemy od niego osiągnąć. Oczywiście każdy lokal ma dostęp do systemu raportów, czyli widzi, ile wejść jest realizowanych przez te elementy. Czyli jest w stanie weryfikować faktycznie, które elementy tak naprawdę efektywnie działają. Z drugiej strony, oczywiście to jest kontrolowane wdrożenie dla menedżera, bo dla nas istotną jest konwersja. Jeżeli my chcemy zwiększyć ilość promocji w naszym lokalu, jeżeli my chcemy zwiększyć ilość opinii, możemy te elementy uruchamiać w ramach systemu, możemy nimi żonglować, jednocześnie w systemie raportów weryfikować, ile było kliknięć, co ludzie używają. Także zawsze jeden element, do którego wchodzi cały ruch i z którego wychodzi cały ruch, albo jest realizowana konkretna konwersja. Co tutaj można dorzucić do tego systemu? Po pierwsze to, co już mamy. Tak jak powiedziałem, wiele funkcjonalności macie uruchomionych, profile na Facebooku, na Instagramie, macie formularze Google, to już można podpiąć do tego systemu, czy TripAdvisor, jakieś aplikacje, to wszystko może być w ramach tego jednego systemu połączone. Ale oczywiście sam Linko również dostarcza narzędzia, które można dodatkowo dołączyć do tego systemu, takie jak chociażby badanie jakości z opiniami. Prosty system, ale bardzo fajnie działający, polegający na tym, że jeżeli ktoś określi w prostym formacie od jeden do pięciu ocenę naszego lokalu poniżej pięciu, wpada do ankiety, gdzie określa nam faktycznie, co mamy do poprawy. Jeżeli wybierze piątkę, to wpada w tym momencie do linków prowadzących do zostawienia opinii.
Prosta rzecz, a już w pewien sposób daje pewne gwarancje dobrych opinii, tak? A z drugiej strony dla nas feedbacku, co mamy do poprawienia w naszym lokalu. Kolejny element to promocje z indywidualnymi kodami. Jak wiemy, ludzie niechętnie zostawiają już swoje adresy mailowe, ale można ich zachęcić, a przy okazji zwiększyć sprzedaż w lokalu, chociażby uruchamiając takie promocje z kodami i z, z formularzem do zapisu. Kolejną rzecz to cyfrowa karta lojalnościowa. Nie trzeba instalować aplikacji, nie trzeba dawać klientowi karteczki, którą on zgubi za chwilę. On to może mieć cały czas u siebie w, w telefonie i w portfelu. W ten sposób zbierając punkty i zwiększając lojalność danego, danego klienta. No i ostatnia rzecz, która nie jest może bezpośrednio związana z tym systemem, ale mega ważna, ponieważ widzimy, że w lokalach duże znaczenie ma również udostępnienie menu w formie cyfrowej. Zwłaszcza w miejscach, gdzie powiedzmy osoby mogą mieć gorszy dostęp do menu lub do kelnera. I w tym momencie my uruchomiliśmy również generator menu wspierany sztuczną inteligencją. Macie menu w formie drukowanej, macie P D F a, robicie zdjęcie tablicy, wysyłacie to do nas, a my generujemy z tego responsywne menu do użycia chociażby na telefonie, tak? Dodatkowo rozwinęliśmy ten system o to, że, że zgasło, <laughs> że dajemy możliwość uzupełnienia tego menu o zdjęcia. Tego nie robi profesjonalny fotograf. My dostarczamy zestaw startowy, instrukcję wideo, w jaki sposób to zrealizować, żeby wyglądało profesjonalnie. Następnie te zdjęcia trafiają do nas. Jest automatyczna obróbka tych zdjęć z wykorzystaniem sztucznej inteligencji, a następnie generowane w menu. Te zdjęcia, które tutaj widzicie, zrobiła obsługa lokalu. Tych zdjęć jest kilkadziesiąt, naprawdę jakościowo one się nie różnią od profesjonalnych sesji, a są wykonane przez obsługę lokalu. I takie systemy również dostarczamy, co może być zarówno podpięte potem do systemu linków, jak również, jak również może być wykorzystywane zewnętrznie, czy na profilach społecznościowych, czy, czy innych. Co więcej, w tym momencie menu możemy praktycznie kilka razy dziennie zmieniać, bo nie stanowi to większego problemu. Tak samo możemy systematycznie zmieniać zdjęcie w naszym menu potraw, jeżeli cokolwiek się zmienia. Tak, to z mojej strony w zasadzie to by było wszystko. System Linkho faktycznie może połączyć, scentralizować i stać się głównym szkieletem w waszych lokalach. Ja zapraszam do kontaktu. Pod tym Q R kodem jest mój system, gdzie można ewentualnie połączyć się w celu ustalenia jakichś dodatkowych wartości, a również są tam linki prowadzące do szczegółowych opisów tego systemu. Dziękuję ze swojej strony.